Cześć, witajcie. Chciałem wam opowiedzieć trochę o tych nowych zmianach i aktualnościach, które teraz są na FortAdPays. Od paru dni jest o tym dość głośno. A zmiany są dość konkretne, plany na przyszłość także. Opinie są różne, jedni uważają, że to koniec, inni uważają wręcz przeciwnie, że to jest najlepszy moment. Prawda jest oczywiście jak zawsze po środku. Moim zdaniem wszystko jest jak najbardziej ok, natomiast warto się z tym wszystkim zapoznać, przemyśleć, być może zmienić nieco strategię. No więc przejdźmy może do konkretów. Najważniejsze zmiany oczywiście dotyczą naszych paczek. Od teraz nie będzie tak jak wcześniej, że każda paczka wyrabia jakąś konkretną kwotę, e, czyli poprzednio dwieście dwadzieścia procent. Teraz będzie po prostu sto pięćdziesiąt dni i zarobki będą zależne od naliczeń, dlatego będzie nieco inaczej niż wcześniej. W tej chwili dla przykładu przy naliczeniach jeden procent dziennie zarobimy sto pięćdziesiąt procent. Przy naliczeniach jeden przecinek sześć procent dziennie naliczy, naliczy nam dwieście czterdzieści procent zarobku, czyli więcej niż było w sumie wcześniej deklarowane. A takie naliczenia były najczęściej z tego, co można przejrzeć statystyki jakieś z ostatnich tygodni, miesięcy, to właśnie średnia jeden przecinek sześć procent, myślę, że będzie najbardziej realna. A oczywiście FortAdPays obiecuje, że będą dążyć do dwóch procent na dzień, co da nam właśnie trzysta procent zarobku na paczkach. Jak to wyjdzie w praktyce, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie jak najwięcej. Obecnie są dosyć niskie te naliczenia, ale myślę, że lada chwila to się zmieni, gdy już wygasną paczki, które były wcześniej kupowane, ponieważ w dwa tysiące czternastym roku i piętnastym, jak FortAdPays w ogóle startował, był nieco inny plan paczek. Były placz-, paczki właśnie, które wyrabiały trzysta procent, później weszły nowe, które wyrabiały dwieście procent, a następnie dopiero chyba w grudniu dwa tysiące piętnastego weszły te obecne, czyli dwieście dwadzieścia procent. I co za tym idzie, niektórym już zaczynają wygasać te stare paczki. Z dniem siódmego kwietnia wygasła pierwsza pula paczek. Jak to wygląda? No pojawiło nam się w menu, e, w naszym back office dodatkowe pole.
Mamy w tej chwili aktywne paczki, paczki, które zostały zamknięte, wyrobiły swoją kwotę, a także expired, czyli paczki, które zwyczajnie w świecie wygasły jakby przed czasem deklarowanym, który był oczywiście obiecywany wcześniej. Dla tych osób, które kupowały paczki w dwa tysiące piętnastym roku jest to niekorzystne, bo ich paczki wygasły po stu pięćdziesięciu dniach, a miały wyrobić konkretną kwotę. Myślę, że nie będą z tego zadowoleni. Natomiast dla nas nie ma to większego znaczenia. Obecne paczki w zasadzie wręcz będą miały dłuższą żywotność, bo zakładano, że sto dziesięć dni będą średnio wyrabiać te swoje dwieście dwadzieścia procent. Teraz mamy pewne sto pięćdziesiąt dni dla każdej paczki. Także nam to wyjdzie na dobre. Jak już mówiłem, niektórym te paczki już wygasają i myślę, że wtedy jak już zrównają się i wszystkie będą te same, nie będzie już żadnych starych, inaczej naliczanych paczek, to naliczenia dzienne także wzrosną i ustabilizują się jakoś sensownie. FortAdPays dąży do tego, żeby nie było jedno konkretne źródło dochodu, tak jak jest obecnie, czyli właśnie udziały, użytkownicy, którzy wykupują paczki, to jest w zasadzie większość. Na ten moment mamy już Google AdSense, to jest na pewno dobry pomysł przy tej ilości użytkowników, jaką mamy. Ponad dwieście tysięcy osób codziennie zagląda na stronę i widzi reklamy Google AdSense, na pewno jest to opłacalne i sporo zasili pulę. Natomiast w planach są jeszcze inne ciekawe rzeczy i ciekawe pomysły. Loterie i jakieś konkursy. Prawdopodobnie będziemy mogli za pieniądze wziąć udział w jakimś losowaniu. Myślę, że jest to dobra w miarę pomysłowa opcja. Gdzieś tam wyczytałem, że do wygrania będą jakieś konkretne pakiety paczek, więc może to wyglądać jakoś w stylu inwestujemy dziesięć dolarów i mamy na przykład możliwość wygrania stu paczek. Kto wie, mniej więcej tak bym to widział, żeby to miało ręce i nogi. Kolejna sprawa to międzynarodowy system reklam. W tej chwili reklamy są no nie do końca jeszcze tak targetowane jak trzeba. W planach jest to, żeby stworzyć taki system i żeby FortAdPays był portalem atrakcyjnym dla różnych firm, żeby chciały się ogłaszać, żeby chciały mm, wykupywać reklamę. Także poszerzenie tutaj pola manewru jest jak najbardziej dobrą opcją. Kolejną sprawą są ankiety. Bardzo dobry pomysł przy takiej ilości użytkowników, konsumenckie ankiety czy badania rynku jak najbardziej są wskazane.
Myślę, że będziemy mieli dostęp do tych ankiet ze strony, zarówno też na maila. Polegać to będzie na tym, że jakaś firma, badając rynek, chce spytać konsumentów o jakieś rzeczy. FortAdPays będzie oferował za pieniądze takim firmom możliwość właśnie wzięcia udziału mnóstwa, mnóstwa osób. My oczywiście jako użytkownicy na pewno dostaniemy jakieś pieniądze za wypełnienie takiej ankiety. Myślę, że będzie działać to na zasadzie cash linków, także to jest dodatkowy sposób na zarobek dla nas. A dla całego FortAdPays także spory, spory budżet dodatkowy. Myślę, że super pomysł. Kolejna sprawa to sprzedaż. Prowizja ze sprzedaży produktów, coś na zasadzie właśnie M L M. Obecnie grupa Fort Marketing Group ma już kilka sklepów internetowych i prowadzą taką sprzedaż. Teraz ma to być nieco bardziej rozbudowane i dadzą też możliwość właśnie użytkownikom FortAdPays reklamowanie takich rzeczy i sprzedaż na własną rękę, dzięki czemu my dostaniemy prowizję, FortAdPays zarobi, a jak zarobi, to zarobią wszyscy i tu także będzie większa pula dla naliczeń. Również dobry pomysł, jak najbardziej popieram. Kolejna sprawa to oczywiście aplikacje mobilne. W dzisiejszych czasach, gdzie każdy ma smartfona, no myślę, że jest to obowiązkowe, żeby taka aplikacja powstała. Pieniądze z reklam tego typu są naprawdę duże. Wiele, wiele aplikacji zapewnia milionowe naprawdę zyski dla różnych firm, czy nawet małych grup osób, które tworzą takie rzeczy. Także świetna sprawa, kolejny rozwój. Ma być także w planach platforma ogłoszeń. Myślę, że chodzi o coś takiego jak Gumtree czy O L X. Będzie to na rynku hiszpańskim, być może międzynarodowe. I tutaj także przychody z e, ogłoszeń będą zasilać po części budżet FortAdPays, czyli kolejne źródełko dochodu. Będzie także oczywiście Bitcoin. Co z tym Bitcoinem na razie nie wiadomo. Mm, wiadomo tylko tyle, że chwilowo była tylko opcja na systemy Bitcoina, które ręcznie trzeba by obsługiwać. No przy tej ilości użytkowników to nie wchodzi w grę. Dlatego FortAdPays nadal szuka partnerów, którzy zaoferują po prostu obsługę Bitcoina z automatu. I jak tylko to się uda, to na pewno on zostanie wprowadzony. Jeśli już jesteśmy przy walutach, na pewno trzeba wspomnieć o tych nieszczęsnych limitach.
Obecnie mamy limit sto dolarów na dzień na osobę do wypłaty. Wcześniej było trzy tysiące sześćset dolarów, później zostało to zmienione na tysiąc dolarów, teraz jest sto. Stety lub niestety taka kwota, podejrzewam, zostanie na bardzo długo. Myślę, że jest to spore zabezpieczenie dla, dla całego programu, że ludzie nie mogą wypłacać dziennie więcej niż sto dolarów na osobę. Mi to absolutnie nie przeszkadza, dla mnie to jest i tak fajny zysk i jak kiedyś do tego dojdę, to będę szczęśliwy. Natomiast wiem, że no niektórzy na pewno kręcą nosem, no ale jest jak jest. Zostały także wprowadzone limity na konkretne procesory płatnicze. Obecnie dziewięćdziesiąt tysięcy na Payzie. Jest to więcej niż dwa tygodnie temu, bo dwa tygodnie temu, kiedy te limity w ogóle weszły, było tylko dwadzieścia tysięcy, także szczęście w nieszczęściu jakoś to wzrasta i widać jakiś progres. Inne procesory mają nieco mniejsze limity, ale to dlatego, że oczywiście korzysta z nich mniej osób. Aby wypłacić pieniądze, jak najbardziej jest to możliwe, mimo limitów, wystarczy po prostu przyczaić się o godzinie dwunastej w nocy, o północy. Licznik jest resetowany na FortAdPays, ja już to próbowałem, udało mi się bez problemu wypłacić. Ważne po prostu, by być o tej godzinie, no jest to kłopotliwe, nie każdy ma dostęp do internetu czy komputera o takich godzinach, ale jest to do zrobienia jak najbardziej. Plany na przyszłość firmy, biznes na lata. Tutaj mówi się o dwudziestu pięciu latach, żeby za dwadzieścia pięć lat FortAdPays nadal działał. Brzmi to pięknie, ale myślę, że jest nierealne. Natomiast z taką polityką i jeżeli faktycznie te źródła dochodu inne niż zakup paczek będą na tyle duże, że nie będzie to jakoś bardzo szybko upadać, bo jak to z piramidami tego typu, e, przychodzi ich koniec, ale jeżeli będą inne źródła dochodu, jak najbardziej jest możliwe, żeby to działało latami. I tego sobie i wam życzę, trzymam za to kciuki jak najbardziej. Oczywiście limity z procesorów typu właśnie Payza czy TwoClickPay mają zniknąć. Ostatecznie ma być tak, że no każdy może wypłacić w dowolnej chwili te swoje sto dolarów dziennie. Mam nadzieję, że to niedługo się uda, że za dosłownie tydzień, dwa już te limity znikną i wszyscy będą spokojniejsi. Użytkowników stale przyrasta, obecnie jest chyba z dwieście piętnaście tysięcy, a plan jest taki, by był milion do końca roku. Moim zdaniem możliwe, jeżeli wszystko się ustabilizuje i ludzie przestaną się bać, na pewno zaproszą coraz więcej ludzi do tego programu, bo oferują naprawdę dużo. Także ten milion użytkowników do końca roku myślę, że osiągalne. Coś ode mnie, no.
Sytuacja jest jaka jest. Biznes tego typu wymaga od nas, żeby się dostosować. Nie wolno jakby panikować i od razu rezygnować ze wszystkiego. Wiedzieliśmy, w co wchodzimy, także musimy się do tego podporządkować. Od siebie po prostu polecę, jeżeli już zarobiliście jakieś pieniądze, to powoli, powoli zbierać sobie jakąś część chociaż do wypłaty. A jak się wam już uda wypłacić cały wstępny kapitał, z którym weszliście, to tym lepiej możecie to zrobić. Myślę, że moment jest dość dobry do tego. Jeżeli planujecie oczywiście reinwestować dalej, myślę, że też nie jest to zła decyzja, nie przewiduję tutaj upadku przez najbliższy czas. Ale dla spokoju ducha chociaż część środków zawsze warto wyciągnąć i wtedy o wiele łatwiej nam czekać na to, co będzie. Także to tyle ode mnie, ja trzymam kciuki, wszystko wygląda dość ciekawie i pomysłowo. Myślę, że będzie dobrze. Obserwujmy, co się będzie działo dalej, na pewno będę informował. Ja jestem optymistą. Pozdrawiam i dzięki za uwagę.